Mam pracę, wypłata przychodzi co miesiąc, a mimo to budzę się w nocy z uczuciem, że wszystko może się zawalić w każdej chwili. I dzisiaj opowiem Ci, dlaczego to uczucie stało się moją codziennością. Zacznę od czegoś, co może Cię zaskoczyć. Zarabiam więcej niż moi rodzice zarabiali razem, kiedy mieli tyle lat, co ja teraz, a mimo to oni w moim wieku mieli już własne mieszkanie, samochód i planowali wakacje nad morzem, podczas gdy ja zastanawiam się, czy mogę sobie pozwolić na kawę na mieście w piątek wieczorem. To nie jest żart ani przesada, to jest moja rzeczywistość i rzeczywistość większości osób, które znam. Pracuję w branży, która teoretycznie jest stabilna, mam umowę, która teoretycznie daje mi bezpieczeństwo, ale to słowo teoretycznie prześladuje mnie każdego dnia, bo między teorią a praktyką jest przepaść, której nie da się przeskoczyć samą ciężką pracą. Pamiętam, jak zaczynałem swoją pierwszą prawdziwą pracę jakieś osiem lat temu i byłem przekonany, że to początek drogi do normalności, do tego, co zawsze uważałem za oczywiste. Własny kont, możliwość założenia rodziny, jakieś oszczędności na czarną godzinę. Dzisiaj patrzę na siebie z tamtego okresu i widzę kogoś niesamowicie naiwnego, kogoś, kto nie rozumiał jeszcze, jak działa ten świat. Pierwszą rzeczą, którą zauważyłem po kilku latach pracy, było to, że moja wypłata rośnie wolniej niż ceny w sklepach, wolniej niż rachunki za prąd i gaz, wolniej niż czynsz, który właściciel mieszkania podnosi mi regularnie co rok, tłumacząc to inflacją, jakby moja wypłata rosła w tym samym tempie, co jego oczekiwania. Zacząłem prowadzić arkusz w komputerze, gdzie zapisuję wszystkie wydatki i kiedy patrzę na te liczby, widzę historię ostatnich lat lepiej niż w jakimkolwiek podręczniku ekonomii. Pięć lat temu za cotygodniowe zakupy spożywcze płaciłem około dwieście złotych i miałem pełną lodówkę. Dzisiaj za te same produkty płacę ponad czterysta, a czasem więcej i ciągle mam wrażenie, że czegoś brakuje. Nie kupuję niczego ekstrawaganckiego. Nie jem kawioru ani nie piję szampana, kupuję chleb, masło, ser, mięso na obiad, warzywa, owoce, czasem coś słodkiego, bo człowiek musi mieć jakąś przyjemność w życiu. A jednak te podstawowe rzeczy kosztują tyle, że czasem stoję przed półką i zastanawiam się, czy naprawdę potrzebuję pomidorów w tym tygodniu, czy mogę się bez nich obejść. To uczucie jest upokarzające, bo pracuję na pełen etat, daję z siebie wszystko, a mimo to muszę kalkulować, czy stać mnie na warzywa. Najbardziej absurdalne jest to, że oficjalnie wszystko jest w porządku. Mam pracę, więc powinienem być wdzięczny, bo są ludzie, którzy jej nie mają. I jestem wdzięczny, naprawdę jestem, ale ta wdzięczność nie płaci rachunków, nie daje mi poczucia, że jutro będzie lepsze niż dzisiaj. Rozmawiałem niedawno z kolegą z pracy, który jest kilka lat starszy ode mnie i powiedział mi coś, co utkwiło mi w pamięci. Powiedział, że jego pokolenie miało złudzenie, że ciężka praca prowadzi do sukcesu, a moje pokolenie nie ma nawet tego złudzenia, bo widzimy na własne oczy, że system nie działa tak, jak nam obiecywano.
I ma rację, bo ja naprawdę ciężko pracuję, zostaję po godzinach, biorę dodatkowe projekty, rozwijam się zawodowo, uczę się nowych rzeczy, a mimo to moja sytuacja finansowa jest praktycznie taka sama jak pięć lat temu, bo wszystko, co zarobię więcej, zjadają rosnące koszty życia. Czasem myślę o tym, jak wyglądało życie moich rodziców w moim wieku i nie chodzi mi o jakąś nostalgię za czasami, których nie pamiętam, bo urodziłem się już w innych realiach. Chodzi mi o to, że oni mieli coś, czego ja nie mam. Mieli poczucie, że przyszłość będzie lepsza niż teraźniejszość, że warto się starać, bo to staranie przyniesie owoce. Ja takiego poczucia nie mam i nie znam nikogo w moim otoczeniu, kto by je miał. Moi znajomi, którzy mają podobne wykształcenie i podobną pracę, mówią to samo. Robimy wszystko dobrze, według zasad, które nam przekazano, a mimo to nie możemy osiągnąć tego, co nasi rodzice uważali za minimum normalności. Własne mieszkanie to dla większości z nas abstrakcja, bo ceny nieruchomości rosną szybciej niż nasze możliwości oszczędzania, a kredyt hipoteczny na trzydzieści lat to perspektywa, która przeraża mnie bardziej niż jakakolwiek inna. Policzyłem kiedyś, ile musiałbym odkładać miesięcznie, żeby za dziesięć lat mieć wkład własny na małe mieszkanie na obrzeżach miasta. I wyszło mi, że musiałbym oszczędzać więcej niż wynosi moja obecna wypłata. To jest matematyka, która nie ma sensu, a jednak to jest moja rzeczywistość. Najbardziej frustrujące jest to, że nie widzę żadnego wyjścia z tej sytuacji, bo nawet jeśli dostanę podwyżkę, nawet jeśli zmienię pracę na lepiej płatną, to ceny znowu wzrosną i wrócę do punktu wyjścia. To jest jak bieganie na bieżni, gdzie im szybciej biegniesz, tym szybciej porusza się taśma pod twoimi stopami i nigdy nie możesz się zatrzymać, bo wtedy spadniesz. Rozmawiałem z psychologiem jakiś czas temu, bo zacząłem mieć problemy ze snem i ciągłe napięcie, które nie chciało odpuścić. I ona powiedziała mi, że to, co czuję, nazywa się chronicznym stresem finansowym i że coraz więcej osób przychodzi do niej z tym samym problemem. To nie jest kwestia tego, że nie umiem zarządzać pieniędzmi, bo umiem. Prowadzę budżet, nie mam długów, nie żyję ponad stan. To jest kwestia tego, że żyję w systemie, który wymaga ode mnie coraz więcej, a daje mi coraz mniej. I nie ma na to prostego rozwiązania. Kiedy byłem młodszy, wierzyłem w takie rzeczy jak zainwestuj w siebie i zwiększaj swoje kompetencje. I robiłem to. Skończyłem dodatkowe kursy, nauczyłem się nowych programów, zdobyłem certyfikaty, które teoretycznie powinny zwiększyć moją wartość na rynku pracy. I faktycznie dzięki temu mam pracę, która płaci mi więcej niż moja pierwsza praca, ale to więcej nie przekłada się na lepsze życie, tylko na utrzymanie status quo w świecie, gdzie wszystko drożeje. Czasem patrzę na starsze osoby, które przechodzą na emeryturę po czterdziestu latach pracy i zastanawiam się, czy ja w ogóle dożyję emerytury, a jeśli tak, to czy będę miał z czego żyć.
Oficjalne prognozy mówią, że moje pokolenie będzie miało emerytury znacznie niższe niż obecni emeryci, relatywnie do kosztów życia i że będziemy musieli pracować znacznie dłużej. To perspektywa, która nie dodaje otuchy, bo oznacza, że całe moje życie będzie walką o przetrwanie, bez momentu, w którym będę mógł powiedzieć, że już mi się udało, że osiągnąłem stabilność. Najbardziej boli mnie to, że nie mogę planować przyszłości, bo nie wiem, co będzie za rok, za dwa, za pięć lat. Nie wiem, czy moja firma będzie istnieć, nie wiem, czy moja branża będzie potrzebować ludzi takich jak ja, nie wiem, czy będę w stanie płacić czynsz, który pewnie znowu wzrośnie. Ta niepewność paraliżuje i sprawia, że nie podejmuję decyzji, które normalnie powinienem podejmować w moim wieku. Nie myślę o zakładaniu rodziny, bo jak mam wziąć odpowiedzialność za dziecko, skoro ledwo daję radę sam, nie myślę o kupowaniu mieszkania, bo to abstrakcja, nie myślę o długoterminowych planach, bo nie wiem, czy jutro będę miał pracę. Żyję z dnia na dzień, z miesiąca na miesiąc, od wypłaty do wypłaty i wiem, że nie jestem w tym sam, bo wszyscy moi znajomi żyją tak samo. Rozmawiamy o tym czasem przy piwie, które kupujemy w sklepie, bo na pub nas nie stać i wszyscy mówimy to samo. Pracujemy, staramy się, robimy wszystko, co trzeba, a mimo to nie mamy poczucia, że to prowadzi dokądkolwiek. To jest chyba najgorsze w tej całej sytuacji. Brak nadziei na zmianę, brak wiary w to, że jutro będzie lepsze. Moi rodzice, kiedy byli w moim wieku, mieli problemy, nie byli bogaci, musieli się starać, ale mieli przekonanie, że ich starania mają sens, że prowadzą do czegoś. Ja tego przekonania nie mam i nie wiem, jak je odzyskać, bo rzeczywistość codziennie pokazuje mi, że moje starania nie wystarczają. Kiedyś myślałem, że problem jest we mnie, że może nie pracuję wystarczająco ciężko, może nie jestem wystarczająco ambitny, może robię coś źle. Ale potem rozmawiałem z innymi ludźmi, czytałem o tym, myślałem o tym i zrozumiałem, że to nie ja jestem problemem. Problem jest w systemie, który obiecuje nam, że ciężka praca prowadzi do sukcesu, podczas gdy w rzeczywistości prowadzi tylko do tego, że możemy dalej ciężko pracować. To jest najbardziej frustrujące odkrycie, jakie zrobiłem w ostatnich latach, bo oznacza, że nawet jeśli zrobię wszystko dobrze, to nie mam gwarancji, że cokolwiek się zmieni. Czasem myślę o tym, co bym powiedział sobie sprzed dziesięciu lat, gdybym mógł cofnąć się w czasie. Nie wiem, czy ostrzegłbym się przed tym, co nadchodzi, czy może po prostu powiedziałbym sobie, żeby cieszył się chwilą, bo potem będzie gorzej. To ponure myśli, wiem, ale trudno ich uniknąć, kiedy codziennie walczysz o to, żeby związać koniec z końcem, mimo że masz pracę, która teoretycznie powinna ci zapewniać stabilność. Bo to jest właśnie sedno problemu. Mam pracę, ale nie mam stabilności. Mam wypłatę, ale nie mam bezpieczeństwa. Mam wszystko, czego teoretycznie potrzebuję, ale nie mam poczucia, że to wystarczy. I nie wiem, czy kiedykolwiek będę miał, bo z każdym rokiem jest gorzej, nie lepiej i nie widzę żadnych sygnałów, że to się zmieni.
Wstaję rano, idę do pracy, wracam wieczorem, płacę rachunki, oszczędzam, ile mogę, a mimo to ciągle jestem w tym samym miejscu, jakby moje życie było wielkim kołowrotkiem, który kręci się bez końca, nie prowadząc nigdzie. I wiem, że miliony ludzi czują to samo, bo to nie jest mój indywidualny problem. To jest problem całego pokolenia, które wychowano w przekonaniu, że świat działa w określony sposób, a potem okazało się, że te zasady nie obowiązują. Dlatego pytam cię na koniec, bo naprawdę chcę wiedzieć, czy ty też masz wrażenie, że pracujesz coraz więcej, a masz coraz mniej i czy znalazłeś jakiś sposób, żeby z tym żyć bez ciągłego stresu?